Bo tak naprawdę chodzi o to, że w momencie, kiedy ściągamy wszystkie ubrania ze sobą, to pokazujemy się w prawdzie światu. Pokazujemy się w prawdzie sobie i innym. I już nie mamy nic do ukrycia.
Mhm.
Ciało dostaje informację. Teraz to już po prostu to, co sobie ty myślisz w głowie, to jest inna sprawa zupełnie niż to, co czuje ciało.
Mhm.
I kiedy jesteś gotów do tego, żeby podjąć kolejny krok, to kładziesz się i ktoś cię dotyka. Jak ktoś cię dotyka, to wtedy yy, widzimy, czy to ciało reaguje na ten dotyk, czy nie reaguje, czy się broni też. I to jest pierwszy etap tej pracy, kiedy, kiedy możemy zobaczyć, nawet jeszcze w ubraniu nawet na sobie, czy my w ogóle yy, jesteśmy w stanie przyjąć ten dotyk, czy jesteśmy w stanie dać ten dotyk komuś, czy, czy czujemy w ogóle ten dotyk.
Mhm.
Co się pojawia w momencie, kiedy, kiedy to ktoś nas dotyka w taki, a może jeszcze w inny sposób.
Mhm. Mhm.
I kiedy to ciało już jest w pełnym zaufaniu do tej osoby, z którą pracuje, to, to dopiero odkrywają się kolejne warstwy tego ciała. I wtedy ciało zaczyna samo mówić prawdę. Ten umysł jest trochę wyciszony, właśnie celowo po to, żeby nie dobudowywał do tego jakichś swoich historii indywidualnych, prawda? Chodzi o to, żebyśmy mogli się przyjrzeć sobie z zupełnie innej perspektywy.
Mhm.
I z perspektywy ciała, i też z perspektywy innych osób, które pojawiają się w trakcie takiego warsztatu, które mówią do nas: zobacz, to nad tym możesz popracować, żeby móc zrobić w życiu kolejny krok.
Mhm.
Zobacz, a może nad tym. Umysł jest wspaniałym narzędziem do pracy, ale tylko wtedy wspaniałym, kiedy z nami współpracuje, a nie kiedy nami trochę tak miota. Tworzy pewne założenia na dany temat, że to jest jakieś, no chociażby powiedzmy, że zmierzające tylko i wyłącznie do jednego. Nie na tym polega ta praca. No oczywiście my możemy sobie mo- swoje mówić na ten temat, natomiast no, dopóki nie przyjedziesz, nie, nie doświadczysz, nie będziesz wiedziała, wiedział, jakie to jest w rzeczywistości.